Ponad rok czekałem na Czarną Wdowę w kinie i muszę przyznać, że
Bunkrów nie ma, ale też jest
wiadomo, co się dzieje na całym świecie, dlatego Disney postanowił o ponad rok przełożyć premierę. Popatrz, jest banan, oczywiście, że tak. I bardzo dobrze, przyznam szczerze, bo to był dobry pomysł. Co prawda ja nie widziałem w kinie, tylko na Disney+. No, w Irlandii jest dostępny, więc już tylko wczoraj od razu wykupiliśmy, obejrzeliśmy z Mają, ale muszę przyznać, że jest bardzo fajnie. Nie zdradzę, spokojnie, nie będę zdradzał fabuły, jak chcesz w zwiastunie możesz sobie zobaczyć. Powiem tylko oczywiste oczywistości, jak mawia kabaret Neonówka. Akcja nie rozgrywa się po czwartych Avengers, to nie jest zaskoczenie. Akcja, tak naprawdę film zaczyna się w 95, kiedy Natasza jest młoda i potem przeskakujemy do czasu, gdzie cały film się rozgrywa, czyli gdzieś mniej więcej po Kapitanie Ameryce Wojna Domowa. Mniej więcej wtedy się większość filmu rozgrywa. Jak się można było łatwo spodziewać, dostajemy mnóstwo, całe mnóstwo, w końcu film się nazywa Czarna Wdowa, więc mnóstwo informacji na temat właśnie Nataszy, na temat jej dzieciństwa, na temat jej rodziny i tak dalej, i tak dalej. Ale zanim przejdę do omówienia, to cześć, nazywam się Marcin Skruch. Jeżeli kochasz takie recenzje, to pamiętaj o trylogii prawdziwego kinomaniaka. Po pierwsze łapa w górę, po drugie sub, po trzecie dzwonek z opcją wszystko, gdyż publikuję kilka razy w tygodniu, więc aby być na bieżąco, naduj dzwonek, a ja już przechodzę do recenzji. Na temat tego filmu różne krążyły informacje, że pojawi się Tony Stark, że będzie Kapitan Ameryka, że będzie to, że będzie to, że będzie akcja się całkowicie toczyła w latach 90. i w ogóle.
Co?
Wiele tych mitów było i przyznam szczerze, nie wszystkie będę obalał. Zostawię tobie coś, obejrzyj sobie. Wiem, że w Polsce w tym momencie film już jest w kinach, chyba że oglądasz mnie za granicą, jak już mówiłem, na Disney Plus można od wczoraj wykupić sobie opcję premium. W sumie tak, wykupić, ale przyznam szczerze, że i tak taniej niż wyjście do kina całą paczką, więc nie jest tego źle, spokojnie. Disney dobrze wie, główka pracuje. O ile jest to film superbohaterski, to nie spodziewałem się, że będą tu jacyś superbohaterzy, nomen omen. Ale zaczynamy z wysokiego C, naprawdę od razu jest pierwsza akcja, prolog rzeczywiście, potem fajnie, bo na napisach mamy wszystko wytłumaczone, zobaczyć co, gdzie, jak i kiedy, co jest wielką siłą, oprócz tego, że to jest właśnie film akcji, to zaraz do tego dojdę, kwestia, a właściwie warstwa aktorska. Tutaj chyba nie ma osoby, która by nie zagrała dobrze. Począwszy od Scarlett, która po prostu jest, no ona jest czarną wdową, to już jej jest dziewiąte wcielenie się w tę postać. Począwszy od Ironmana 2, kiedy to debiutowała na ekranie, aż po teraz. I muszę przyznać, że jest świetna. Po prostu jest świetna, a dodatkowo Florence Pugh, w której zakochał się Kevin Feige. Wiesz, Kevin Feige to jest ten facet odpowiedzialny w Disneyu, w Marvelu za całe uniwersum MCU. Telewizja, filmy, to gry, komiksy, to wszystko jest pod jego pieczą.
Co?
I kiedy zobaczył ją przy okazji filmu Małe Kobietki, też możesz znaleźć recenzję na kanale, to stwierdził, że po prostu zakochałem się. Ona jest cudowna i zrobię wszystko, i zrobił, ażeby jej postać była w tym filmie może nie na równi z Nataszą, ale żeby tak delikatnie poniżej, ale naprawdę, żeby było mnóstwo i żeby odgrywała ważną rolę w MCU w przyszłości. W przyszłości ważną rolę w MCU. To jest bardzo istotne. Co prawda nie wiemy, czy ona będzie odgrywała ważną rolę w telewizji, czy w kinie, czy to się będzie przeplatało. Wydaje mi się, że czas pokaże. No niestety nie San Diego Comic Con, bo niestety w tym roku MCU tam nie będzie.
Oprócz Scarlett oraz Florence występują m.in. panie i panowie David Harbour. David Harbour to jest ten gentleman, którego możesz kojarzyć z filmu, z serialu właściwie Stranger Things, albo z ostatniej wersji Hellboya. Tak, wiem, widziałem ją. Pojawi się Rachel Weisz. Długo namawiali ją do tego, żeby wystąpiła w jakimkolwiek filmie. Od dawien dawna już te rozmowy trwały. Ona zawsze dziękuję bardzo kino artystyczne, czy to film pod tytułem Wierny Ogrodnik, czy chociażby Lobster, świetny film z Colinem Farrellem. Teraz w końcu się udało na szczęście i bardzo dobrze, bo nic tylko ten film zyskał dzięki temu. Olga Kurylenko. Pamiętam, że przy okazji pierwszego Hitmana poznałem ją, zobaczyłem, mówię, będzie super, ale tutaj pojawia się w takiej roli, że jej nie poznałem. Tak ją świetnie zrobili, tak ją ucharakteryzowali, że to jest po prostu nieporozumienie, to jest coś pięknego, naprawdę. A przy okazji dosyć ważna, ważna rola. William Hurt. Tak, oczywiście William Hurt w wielu filmach, czy to serii Avengers, czy w Hulku, pojawia się oczywiście jako generał Ross i tutaj również tymże generałem jest. Postać może nie bardzo ważna, ale no oczywiście istotna dla MCU, a także Ray Winstone. Ray Winstone to ten nasz czarny charakter, tak naprawdę to jest on, to jest bandzior, który stoi za tym wszystkim i muszę przyznać, że no nie ma, w tym filmie nie ma słabych ról. Jest to rzeczywiście tak świetnie wszystko zagrane, nie jest przestrzelone, nie jest przerysowane, nikt nie gra za mało, to jest po prostu wszystko trafione w punkt i rewelacja, naprawdę wielkie brawko za to, bo to się należy po prostu i ja wiem, że to jest tylko i wyłącznie akcyjniak, bo to jest tylko i wyłącznie akcyjniak, ale jeżeli dostajemy takie kino i na dzień dobry aktorsko to się zgadza, no to po prostu musi być tylko i wyłącznie dobrze. A ponieważ to jest akcyjniak, no to oczywiście musi być akcja, akcja i akcja i jeszcze raz akcja. I tego jest, oj, tego jest od groma, naprawdę. Tym jednym filmem obdzielamy 158,5 tysiąca polskich filmów i jeszcze zostaje na dodatkowy serial. Wiadomo, Patrycjusz Vegeta zrobił coś świetnego. Nie jest istotne, czy dostajemy scenę w więzieniu. Nie jest istotne, czy Czarna Wdowa bije się z innymi wdowami. Ta scena jest po prostu niesamowita. Niesamowicie zrobiona. Czy mamy pościgi, bo tychże jest mnóstwo. Od tego, że mamy motory, auta, amfibie. Amfibie normalnie śmigają po lądzie. Jest niesamowita sprawa. Jest to rzeczywiście dobrze. A dodatkowo, mówiłem, to jest film o superbohaterach, ale bez superbohaterów. Niemalże, bo no, oczywiście pojawia się, co zresztą wiemy ze zwiastunów, ojciec, no, David Harbour wciela się w postać, umówmy się, Crimson Dynamo, bo jest poprawka, ale spokojnie do tego też dojdę. I rzeczywiście jest superbohaterem, ma supermoce, wszystko w porządku. Ale ten film dla mnie miał być, jak już mówiłem wcześniej, tylko i wyłącznie akcyjniakiem. Nie oczekiwałem tak naprawdę, mimo że gdzieś tam były plotki, jak mówiłem wcześniej, że pojawi się Tony Stark, pojawi się Kapitan, że rzeczywiście gdzieś tutaj przyjedzie Thor z młotem i w ogóle to będzie się działo. Nie. Obstawiałem i chciałem zobaczyć akcyjniaka i takiego dostaję, bo naprawdę w tej warstwie to jest film świetny, jest to poezja. W pewnych momentach już zaczął, aha, proszę bardzo, Szybcy i Wściekli, James Bond. Kilka jest scen przegiętych, kilka rzeczywiście jest scen, które są troszeczkę nomen omen z kosmosu, ale biorąc pod uwagę, że my jesteśmy cały czas w uniwersum MCU, bo ten film miał być pierwszy, miał otworzyć czwartą fazę, dopiero później po tym miała być premiera serialu WandaVision, serialu O Zimowym Żołnierzu, Loki i tak dalej, i tak dalej. No wiadomo, koronka panuje na całym świecie, więc trzeba było to wszystko przewartościować, zmieniać, żeby to miało ręce i nogi, więc tak to się stało. Ale muszę przyznać, że całościowo chyba scena w więzieniu podoba mi się najbardziej. Będziesz oglądać, będziesz wiedzieć dokładnie, o co chodzi, bo początek, rozwinięcie, tam jest wszystko, tam jest kulminacja, jest to po prostu rewelacja, naprawdę rewelacja. A dodatkowo, no, pojawia się w końcu Taskmaster. Było wiele spekulacji. Kto to jest? Kto to jest ten Taskmaster? Znaczy, wiadomo, kto to jest ten Taskmaster, ale kto będzie nim? Kto będzie nią? Może nim, może nią. Nie, dokładnie nie będę zdradzał. Kto się wcieli w tęże postać i jakie będzie miał zadania? Bo rzeczywiście, no jest taka sytuacja, że... Widzisz? Prawie powiedziałem. Prawie powiedziałem normalnie, nie, nie będzie. Dziękuję bardzo. Taskmaster jest zrobiony dobrze. Rzeczywiście lekki niedosyt. Przyznam szczerze, lekki niedosyt, ale ogólnie jest to rzeczywiście zrobione fajne. I tak się zastanawiałem, jaki jest słaby punkt tego filmu. No i kurczę, nie ma. Przyznam szczerze, że ten film nie ma. Chciałem otrzymać dobry film akcji. Jest. Fabuła? Oczywiście, że tak, ma ręce i nogi, to się trzyma kupy. Oprócz tego dostajemy mnóstwo informacji na temat, jak już mówiłem wcześniej, tego, jak tam Natasza dorastała. No, część już wiemy oczywiście, bo było pokazane bodajże w czasie Ultrona, więc mamy zarys, ale tutaj dodatkowo. Aktorsko? Oj, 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 to jest po prostu powiedzmy Florence Pugh, rewelacja, wygrana jest. A poza tym humor. Humor jest świetny. I to nie ma znaczenia, czy jest to scena, kiedy właśnie jest rozmowa pomiędzy Florence oraz Scarlett i pyta się, ale czemu jak wy, superbohaterowie, lądujecie gdzieś skąd kogoś zrobi takie pozy, o co chodzi w ogóle? I to jest jedna rzeczywiście z kwestii. A poza tym mnóstwo. Będziesz oglądać scena z helikopterem. Po prostu napisz mi, jak już obejrzysz, co myślisz o scenie z helikopterem. Będziesz wiedzieć dokładnie, o co chodzi. Więc ten film tak naprawdę w każdym aspekcie jest dobry. Dlatego nie mogłem dać innej oceny niż 8, bo rzeczywiście to jest dla mnie dobrze zrobione kino. Jak najbardziej. W każdym aspekcie się spełnia, jest to fajny popcorniak, dodatkowo posuwa uniwersum do przodu. Oczywiście, że tak, bo jakże mogło być inaczej, jest scena po napisach. Ale nie w połowie, dopiero na samym końcu, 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 końcu. Rzeczywiście. I ta scena, nie powiem jaka jest, jeżeli jesteś maniakiem, to proszę bardzo, na YouTubie pewnie sobie gdzieś znajdziesz, ale ta scena sprawia, że MCU rośnie. Oczywiście, że tak, że kolejne postacie się pojawią i tak dalej, i tak dalej. Wiedząc, że już były dwa seriale, teraz kończy się Loki, ta scena nabiera nowego znaczenia. Więc nie będę zdradzał nic więcej, powiem tylko oczywiście, że tak, obejrzyj ten film, bo banan jest, to jest kino, które po prostu każdy fan komiksów powinien zobaczyć. Natasza Romanoff to twarda sztuka. Zobacz, oglądając to, w ogóle byłbym zapomniał, w końcu dowiadujemy się, o co chodzi. Przez kilka filmów to było cytowane, mówione, rozmawiane. Ona oraz Hawkeye w Budapeszcie. Jest. To jest wypowiedziane, co się działo w Budapeszcie, co, gdzie, jak i kiedy. I bardzo mi się to podoba. A jeżeli tobie podoba się ta recenzja, to pamiętaj, żeby ją udostępnić swoim znajomym właśnie teraz. A z mojej strony to już wszystko. Dziękuję bardzo i oczywiście, że tak. Widzimy się za czas jakiś. Cześć.